W ostatnim czasie słyszałem całkiem sporo absurdalnych i nielogicznych stwierdzeń ludzi lewicy, w sumie co się dziwić, odnośnie tego, że prawica w Polsce lub ogólnie Polska prawie niczym nie różni się od ISIS czy kalifatu. Postanowiłem dzisiaj podzielić się z wami paroma takimi stwierdzeniami. Zacytuję trzy osoby związane z lewicą, a w opisie pod nagraniem zamieszczam linki do materiałów, z których te cytaty pochodzą. Na początek wypowiedź aktorki i feministki Renaty Dancewicz o ustawie aborcyjnej. Nie trzeba być feministką, żeby coś takiego uznać za rzecz skrajnie nieprzyzwoitą, niegodną, niehumanitarną oraz niechrześcijańską. Nie widzę w tej chwili różnicy między kalifatem islamskim a Polską, która nie jest jeszcze państwem wyznaniowym, a świeckim. Nawet jeśli większość Polaków deklaruje przynależność do Kościoła rzymskokatolickiego, nie można narzucać swoich zapatrywań religijnych całej reszcie. Po pierwsze, z tego co wiem, to PiS nie chce całkowicie zabronić aborcji i w ogóle na dzień dzisiejszy nie wiem, czy chcą coś w tej ustawie zmienić. Nawet jeśli by chcieli, to czy walka przeciwko aborcji nie jest właśnie chrześcijańską postawą? Czy w takim razie według pani Renaty dokonanie aborcji jest humanitarne i przyzwoite? Druga sprawa to porównywanie pod tym względem i w ogóle porównywanie Polski do kalifatu islamskiego. Nie mam pojęcia, gdzie pani Renata widzi jakiekolwiek podobieństwo. Czy chodzi jej o traktowanie kobiet w Polsce? Przecież w Polsce kobietom niczego się nie zabrania. Nie zabrania się chociażby korzystania z różnych form antykoncepcji. Jeśli kobieto nie chcesz mieć dziecka, to się zabezpieczaj i pamiętaj, że jeśli tego nie zrobisz, to w konsekwencji możesz zajść w ciążę. W czym problem? W tym, że często za swoje czyny trzeba ponosić jakieś konsekwencje? Porównywanie kalifatu, gdzie morduje się ludzi na ulicach tylko za to, że wierzą w innego Boga, do Polski, jest po prostu wybitną głupotą, ale spokojnie. Nie tylko pani Renata rzuca takimi porównaniami. Bartłomiej Zindulski albo Zindulski napisał taki artykuł na stronie lewica.pl, na który swoją drogą powoływał się na Twitterze pan Piotr Szumlewicz, ale o nim zaraz. Problem fanatycznej homofobii, który właśnie zaowocował śmiercią 50 osób w Orlando, jest dobrze znany w USA, gdzie religijni fanatycy, szczególnie niektórzy chrześcijańscy duchowni, od lat szczują przeciwko społeczności LGBT i usprawiedliwiają przemoc wobec gejów. Takich fanatyków nie brakuje też w Polsce, gdzie każda impreza organizowana przez społeczność LGBT spotyka się z pełną nienawiści reakcją prawicy.
Skrajną prawicę w Polsce od skrajnej prawicy z ISIS różni tylko to, że ci pierwsi nie mają jeszcze broni. Gdy ją zdobędą, możemy liczyć na takie same sceny na polskim podwórku. Pan Bartłomiej po części ma rację, może powiem dokładnie, o jaki fragment mi chodzi. Problem fanatycznej homofobii, który właśnie zaowocował śmiercią 50 osób w Orlando, jest dobrze znany w USA, gdzie religijni fanatycy. Dokładnie ten fragment. To prawda. Różnica polega na tym, że to nie chrześcijańscy duchowni są odpowiedzialni za masakrę w Orlando, tylko islamski fanatyk. To islamscy radykalni imamowie namawiają do nienawiści, a wręcz do zabijania nie tylko homoseksualistów, ale ogólnie tak zwanych niewiernych, czyli wszystkich, którzy nie wierzą w Allaha. I znowu mamy porównanie, że skrajna prawica w Polsce to na dobrą sprawę ISIS, tylko bez broni. Serio? Kiedy ostatnio w telewizji słyszeliście, że prawicowiec zabił jakiegoś homoseksualistę? Albo polski prawicowiec wysadził się podczas marszu LGBT? Zabić kogoś nożem czy tasakiem to nie problem. Poza tym czarnoprochowa broń palna jest legalna w Polsce. Broń jest, tylko najwidoczniej zabijać nie ma komu. Co innego morderstwa czy zamachy w Anglii, Belgii czy Francji. Na koniec mój ulubiony lewak, który zawsze palnie coś, o czym później mogę zrobić nagranie, czyli pan Piotr Szumlewicz. Na początku wywiadu powiedział: skrajna prawica się dopełnia z terrorystami. To w sumie takie porównanie, z jakim spotkaliśmy się przed chwilą. Później kontynuował. Siła Zachodu polega właśnie na prawach człowieka, właśnie na wielokulturowości, to jest tożsamość Zachodu prawdziwa. Nie żadne chrześcijaństwo, które społeczeństwo zachodnie jest bardzo zlaicyzowane i kiedy przychodzi Oriana Fallaci i mówi, skrótowo mówię, spuśćmy bombę na jakąś dzielnicę, jak tutaj pan powiedział. To jest logika dżihadystów właśnie, to jest właśnie całkowicie nieeuropejskie, to jest upadek europejskich wartości, dlatego czasem mówię, nacjonaliści w krajach zachodnich właśnie zaprzeczają europejskim wartościom praw człowieka, pluralizmu, otwartości, wielu stylów życia i to jest to odejście i ludzie spokojnie sobie żyli 30-40 lat temu w Szwecji, Francji, Belgii. I teraz pojawił się dżihad ze strony, nazwijmy to, muzułmańskiej i dżihad ze strony europejskiej częściowo. I to jest wspólny atak na europejskie wartości. Wiecie, dlaczego 30-40 lat temu ludzie w Szwecji, Francji czy Belgii żyli w spokoju? Bo nie sprowadzali sobie wtedy muzułmańskich imigrantów do kraju. Zauważcie, kto dzisiaj organizuje zamachy, molestuje i gwałci kobiety na zachodzie i żyje na zasiłkach, zadłużając coraz bardziej dany kraj. To są albo nowo przybyli imigranci z Afryki i Bliskiego Wschodu lub potomkowie imigrantów, którzy przybyli na zachód 20-30 lat temu. To są ludzie bez wykształcenia, którzy zamykają się w swoich dzielnicach, gdzie oczywiście panuje szariat, a prawi obywatele, rdzenni mieszkańcy danego kraju, muszą płacić w podatkach na utrzymanie tych ludzi.
Piotr Szumlewicz obwinia za ten stan rzeczy dżihadystów i skrajną prawicę, nie widząc jakby tego, że właśnie otwarcie granic na multikulti doprowadziło do dzisiejszego kryzysu. Czy do tego nie doprowadziły lewicowe rządy? Wydaje mi się, że tak. Poza tym, jak ludzie mają reagować? Do państw Europy Zachodniej przyjeżdżają imigranci, muzułmanie, islamiści, którzy europejską kulturę mają za nic. Prawa człowieka, otwartość na wiele stylów życia i co jeszcze, może szacunek dla innych religii. To przecież w krajach muzułmańskich jest nie do pomyślenia. Muzułmanie przyjeżdżając do krajów Europy Zachodniej nie chcą przestrzegać naszych zasad, tylko wprowadzać swoje. I tutaj jest największy problem. Pan Piotr zaznaczył, że chrześcijaństwo nie ma tutaj nic do rzeczy. Wolę żyć w kraju chrześcijańskim, gdzie co najwyżej dostanę od moherowego bereta parasolką po głowie, niż w kraju islamskim, gdzie wyznając inną religię zostanę skrócony o głowę. Co myślicie o stwierdzeniu, że Polska czy skrajna prawica to jest na dobrą sprawę kalifat islamski? Czy rzeczywiście kobiety w Polsce są traktowane tak samo jak w krajach islamskich? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.